Czas zbiórki do wyjazdu na akcję mamy mniej więcej tak od 6 do 10 minut. Jesteśmy w Krajowym Systemie Ratownictwa Gaśniczego, więc musimy działać zgodnie z regulaminem, gdzie przepisy wskazują na to, że maksymalnie możemy w ciągu 10 minut wyjechać. Zawsze występują takie obawy, że nie możemy wrócić z akcji. Na szczęście w naszym rejonie nie zdarzają się takie większe jakieś zdarzenia. Wracamy cali i zdrowi. To jest najważniejsze. Najcięższe zdarzenia to takie, gdzie jedziemy na przykład do wypadku czy do pożaru mieszkania, gdzie no niestety, ale zdarzają się takie wypadki, gdzie są śmiertelne i to jest dla nas najcięższe, najbardziej przykre zdarzenie. Dzień gospodarczy robimy u nas w jednostce co drugi weekend każdego miesiąca. Jednego weekendu sprzątamy boksy garażowe, samochody, sprzęt. Następnego weekendu natomiast sprzątamy remizę w środku, porządki gospodarcze na placu, jak i wkoło remizy.
Jaworski Szymon, opiekun Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej i strażak ratownik w Ochotniczej Straży Pożarnej w Pionkach. Jestem członkiem od 8 lat, a już prawie 3 lat jestem strażakiem ratownikiem i wyjeżdżam do działań ratowniczo-gaśniczych. Przede wszystkim z pełnionej funkcji jako opiekun Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej jestem odpowiedzialny za ich szkolenia oraz za organizację ich zbiórek, bo pochłania mi to dość sporo czasu, bo każda zbiórka to inny pomysł i inny plan szkolenia. Praca z młodzieżą potrafi być ciężka, ale myślę, że ja oraz moja ekipa, która ze mną współpracuje, dajemy sobie świetnie, świetnie z tym radę i tak naprawdę każdy dzień jest dla nas aktywny.
Leży na chodniku. Sprawdzanie stanu osoby poszkodowanej. Pamiętajcie o odchyleniu tej głowy, nie sprawdziłbyś, czy osoba oddycha do momentu niewykonania rękoczynu, tak? Musicie to przytrzymać, osoba odpowiedzialna za pożar powinna to trzymać. Dlaczego ta pozycja jest taka ważna? Słucham. Przed czym zapobiega? Na przykład, przed czym jeszcze? Bardzo dobrze. Nie śpieszycie się! Załóż baczność! Spocznij! Baczność!
Czy masz satysfakcję z pełnionej służby?
Myślę, że na pewno. Jestem z tego zadowolony, ponieważ jest to spełnienie jakiegoś mojego marzenia, które miałem wcześniej w głowie. Aktualnie tak naprawdę jestem w tym zafascynowany, bo kontynuuję pracę, rozszerzyłem tą pracę poprzez właśnie pracę młodzieżą, czyli zaszczepienie tego wszystkiego, co ja mam w tych młodziakach, czyli Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Przede wszystkim od małego kręciła mnie straż. Głupi przykład, mieszkałem kiedyś na ulicy Zwycięstwa i tam właśnie tata brał mnie na ręce, gdy syrena wyła i widziała, że się za torami pali. Najczęściej mnie właśnie tam nosił i obserwowałem pracę tutaj strażaków, ratowników, a teraz już moich kolegów, tak? No dużo też dała na pewno bajka Strażak Sami, sławny serial na TVP Strażacy. No i później to się wszystko przerodziło w zaganianie rowerem za wozami strażackimi, aż w końcu dotarłem tutaj do remizy Ochotniczej Straży Pożarnej za namową kolegi, też druha tej jednostki.
Strażakiem chciałam zostać. U mnie to ogólnie to tak po rodzinie, tak? Tata był strażakiem, brat, wszyscy jesteśmy w rodzinie, jesteśmy strażakami. No od maleńkiego, od dzieciństwa. Zawsze lubiłam czerwone wozy, zawsze lubiłam pomagać ludziom i dlatego jestem i wspieram.
Chciałam zostać strażaczką, dlatego że zawsze mnie fascynowało to, jak na przykład jeździły samochody takie strażackie. Bardzo fajnie to wyglądało i spodobało mi się to, dlatego dołączyłam do Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej w Pionkach.
Chciałem zostać strażakiem ze względu na to, że fascynowało mnie to w dzieciństwie. No i ze względu na to, że lubię pomagać ludziom.
Chciałbym zostać strażakiem, bo interesowało mnie to w dzieciństwie. Ostatnio zbierałem takie zajawki i w ostatnim czasie dopiero dołączyłem do Ochotniczej Straży Pożarnej w Pionkach.
Drodzy mieszkańcy miasta Pionki, kwiecień 2023 to czas takiego podsumowania w dziedzinie bezpieczeństwa w naszym mieście. To czas na to, żebyśmy pokazali, że przez ostatnie 4 lata włożyliśmy bardzo dużo wysiłku, a także samorządowych pieniędzy do tego, aby to bezpieczeństwo w naszym mieście stało na jak najwyższym poziomie. Możemy dzisiaj pokazać Państwu, że 600 tysięcy złotych na samochód pożarniczy w naszym mieście włożone z kasy miasta to nie są pieniądze stracone. Możemy Państwu pokazać, że ponad 200 tysięcy włożone z kasy miasta na remont OSP Pionki to nie są pieniądze stracone. Ale co najważniejsze, tutaj dzisiaj możemy Państwu pokazać, ile wysiłku włożyli nasi strażacy, ile pracy włożyli nasi strażacy, ochotnicy w to, żeby nasza remiza, miejsce, w którym się spotykają, wyglądało dzisiaj tak, jak wygląda. Ja kłaniam się im nisko, bo to prawda, włożyliśmy pieniądze, ale ta ich praca to jest po prostu coś wspaniałego i pokazuje, że naprawdę strażacy w naszym mieście w Pionkach to są ochotnicy, ale przede wszystkim ludzie wielkiego serca. Dziękuję im i życzę im z okazji zbliżającego się święta strażaka, dla nich i dla ich rodzin wszystkiego najlepszego.